Hej, hej, z tej strony NoMiCat i witam was w kolejnym odcinku z LEGO Fortnite i jest ze mną oczywiście Kapi.
Siemaneczko wszystkim.
No mieliśmy z wami się witać na pustyni, ale jednak zdecydowaliśmy, że wrócimy sobie do domku na spokojnie, no bo tutaj jest dużo mieliśmy ze rzeczy, zresztą było sporo przygód, bo ja wiecznie ginęłam. Niestety miałam okrutnego pecha w tym wszystkim, no ale trudno.
<laughs>
Co dzisiaj będziemy robić? Dzisiaj będziemy na pewno ulepszać nasz stół do craftowania.
Tak, a ja się zajmę w końcu jakimś ogrodzeniem, żeby nas tak często nie atakowali. Mam nadzieję, że to wyjdzie jako tako.
Tak, no tak, bo tutaj ogrodzenie by się przydało, bo niestety atakują nas te pirackie szkielety, a te pirackie szkielety mają to do siebie, że niestety mają nas na hita prawie, więc to jest nieprzyjemne akurat, a skoro możemy się zabezpieczyć przed tym, to lepiej to zrobić po prostu. A jeśli chodzi o to, co uzyskaliśmy, to mamy piaskową skorupę i piaskowe pazury. Piaskowe skorupy, to wiedzieliście, to one są pozyskiwane z tych turraczy, tych pustynnych, czy tam piaskowych, a jeśli chodzi o piaskowe pazury, no to są pozyskiwane z wilków tych pustynnych, które też właśnie pozyskaliśmy. No i w sumie chyba tylko brakuje nam do ulepszenia stołu, tak, supło korzeni kijku, więc ja niestety muszę przerwać tutaj naszemu towarzyszowi i dać tutaj troszkę właśnie supło korzenia, żeby przerobiło się na patyki. Jak to skończymy i ulepszymy ten stół, to jeszcze zrobimy sobie może szlifierkę klejnotów, o ile nam surowce pozwolą. Raczej pozwolą, bo tych surowców mamy dużo. Potrzebuję jeszcze tylko marmur tam wsadzić, żeby on się na ten właśnie wyszlifowany robił. Tutaj mamy szybkie odkładanie, choć to odkładanie wcale nie jest szybkie, bo muszę i tak pojedynczo na to klikać, a przydałoby się, żeby móc to wrzucić tutaj stakami, bo tak by było w sumie najlepiej. Mamy również dużo mięsa, tutaj się jeszcze 3 mięska robią i nie, z nim akurat nie chciałam gadać, tylko chciałam użyć tartaka i wziąć kijki supło korzeni. Czy możemy już? Tak, mogę już ulepszyć, więc ulepszam. Zobaczymy, jakie tym razem receptury nam się odblokują. Ja przy okazji przypominam wam, żebyście zostawiali łapeczki w górę i komentarze pod tym odcinkiem, a jeśli jesteście nowymi osobkami, to o zostawieniu subskrypcji na tym kanale. To bardzo ważne i pamiętajcie, bardzo ważne jeszcze jest to, żebyście oglądali odcinki od początku do końca, bo to naprawdę dużo, dużo, dużo będzie dawać. No ale dobra, mamy tutaj w ogóle jakiś kij z elasto drewna i mamy siekierę z odrobiny bursztynu. Ale do tej odrobiny bursztynu prawdopodobnie musimy zrobić tą szlifierkę. No i do tego potrzebujemy surowego bursztynu, to akurat mamy. No i marmuru, który jeszcze się przekraftowuje, więc niech on się przekraftowuje, a my marmuru uzbieraliśmy prawie 2 staki po 30, więc jest to też całkiem spoko wynik, bym powiedziała.
A ja chciałbym przerwać i powiedzieć, że zaraz mnie przy tym płocie szlag trafi.
No, stawianie tego płotu na pewno nie jest łatwe, bo on No, nie da się go stawiać po skosach ogólnie.
Tak, i wygląda to kiepsko, po prostu kiepsko.
A co w ogóle jeszcze mamy? Nam się odblokowało? Krosno nam się odblokowało, ale to potrzebujemy elastodrewna i stanowisko esencji.
No właśnie, no to mamy elastodrewno.
To też jest elastodrewna. Nie, nie mamy.
Mamy.
Elastodrewno jest z kaktusów.
Nie.
Tak, mamy supokorzeń, a nie elastodrewno.
Aha, a dobra, masz rację, tak.
No, więc tak, to będziemy potrzebowali się udać jeszcze raz na pustynię, ale to chyba nie wiem, czy w tym odcinku, bo powiem wam, że droga na tą pustynię, a potem z niej powrót, to jest jakaś tragedia. Strasznie długo. Zresztą fajnie by było, gdyby tutaj była jakaś łódka, ale niestety nie wiemy, czy tutaj jest łódka, a wszystkie odcinki nagrywamy mniej więcej w tym samym czasie, więc nawet jeśli ktoś chce nam dać jakąś radę, no to my to przeczytamy, ale dopiero za jakiś czas.
Po fakcie.
No i prawdopodobnie po fakcie, ale mamy odblokowaną szliferkę klejnotów i możemy robić odrobiny bursztynów, więc ja tutaj od razu wrzucam 18, niech się robią, bo tego i tak będziemy sporo potrzebowali, więc czemu by się miało ich aż tyle nie przekraftowywać. Dobra, to odkładamy. Ja bym potrzebowała jakąś tarczę, czy tutaj w ogóle co jest nowego? Mamy nowe narzędzia, leśną siekierę i kilo i mamy również nowe talizmany. Mamy totem krzepkości, gdy masz pełne zdrowie, po kilku sekundach zyskujesz dodatkowe zdrowie lub talizman zdrowia lepszy, który potrzebuje elastodrewna. Tutaj odrobina bursztynu i talizman zimnej krwi. Zwiększa odporność na wysoką temperaturę. To akurat by się przydało. Czyli jeden marmur i 3 jedwabne nicie. Nici? Nicie. Nici. Dwie jedwabne nici. A w sumie to 2 po 3 jedwabne nici. Czy zrobić go? Czy poczekać? Bo ja wtedy zużyję wszystkie skorupy, które mamy, te piaskowe.
Rób, rób. A po coś nam innego będą potrzebne te skorupy? Chyba nie, co?
No właśnie, nie wiem. Czekaj, zobaczę, co jest do upgrade'u wioski, bo już go możemy zrobić i wtedy zadecyduję ewentualnie.
Okej.
Potrzebujemy surowy bursztyn i płyty z marmura, czyli nic takiego, no to ja je używam do amuletów w takim razie.
A mogę cię tu na chwilę poprosić, żeby ocenić coś?
Czekaj, jedwabne nici tylko wezmę.
I... Bo jestem trochę zły już na tą grę.
I czekaj, co ja tam miałam? Marmur. Do tego marmuru to schodzi bardzo dużo, no ale dobra, idę.
Popatrz, tutaj to łączenie, nie? Można ładnie zrobić łączenie. Tutaj tak samo można zrobić ładnie łączenie. Ale gdy już masz spadek terenu, <laughs> to nie masz już ładnego łączenia. No niestety. Jakoś to wyklepiemy, nie?
No, nie no, dać sobie radę.
Się to zateguje się to.
Ja wierzę, że dasz sobie radę, a ja idę robić nam amulety.
Dobrze.
Dwa amulety zimnej krwi.
Mam nadzieję, że to sprawi, że rzeczywiście będziemy odporni chociaż trochę na to zimno czy ciepło, w sumie nie wiem. Ale mamy dużo serduszek teraz dostępnych.
Cieszę się.
Można podjeść chociaż trochę. Ja sobie wezmę to mięso całe.
Okej.
Mamy 29 stejków. <laughs>
O kurczę, podjemy.
I oczywiście jeszcze tutaj marmur się robi, więc ja tutaj doklepię jeszcze trochę marmuru. Może tyle niech się robi. Bo ten wyszlifowany marmur to nigdy za mało w sumie. I co tutaj jeszcze mamy? Tutaj można połączyć te staki, to się włoży tutaj.
Wiesz co? Ja po prostu oleję aspekt wizualny i po prostu będę robił to ogrodzenie, wiesz?
No tak, żeby po prostu nie przeszli. W sensie, wiesz, no tam postaraj się ogólnie, ale...
Przejść nie przejdą. No tak, no ale widzisz, tutaj nie ma możliwości zrobienia dobrego kąta, z tego względu, że jest niżej po prostu.
No dobra. Masz tutaj, chodź tu.
Co tam?
Masz.
O kurczę. A cóż to? A cóż to?
Będziesz miał dodatkowe serduszka i obronę.
Talizman zimnej krwi. Okej.
No myślę, że będzie dużo lepiej.
Okej. I czekaj sobie, podjem coś.
Ja jeśli chodzi o to, no to czekam teraz jeszcze na ten marmur i będziemy ulepszać wioskę. No i chyba znowu trzeba będzie udać się na pustynię. Choć nie, bo trzeba zrobić te siekierki nowe i nowe kilofy. A jak to tutaj wygląda?
No jeszcze tego nie widziałem. Ale widzę, że dużo kija mamy i upokorzenia.
Jak to wygląda? Na razie będziemy mogli zrobić tylko leśną siekierę, a do tego będziemy potrzebowali kij upokorzenia i odrobiny bursztynu. Kij upokorzenia o tyle, o ile to mamy, ale tą odrobinę bursztynu, no to nadal się tutaj robi. Potrzebujemy jeszcze dwa, żebym mogła ci i mi zrobić siekierkę. A jeszcze potrzebuję surowy bursztyn do ulepszenia wioski.
Tak, a my na pewno w niedalekiej przyszłości będziemy zmieniać sobie magazyn na większy, to raz. I ten magazyn pewnie też będzie lepiej zorganizowany, w sensie, że w każdej skrzyni będzie jeden dany typ przedmiotu. Łopa! Gdzieś tutaj blisko walnęło, co? Ten piorun.
No właśnie tutaj. O kurde. Ale burza!
No, właśnie ja w szoku teraz.
Ale burza! Wyładowania na naszym terenie! Kapi!
Zgadza się, ja w strachu.
Ja też! Ale dobra.
To ja robię ogrodzenie, żeby nas burza nie dosięgnęła.
Jestem w domku, więc chyba jestem póki co bezpieczna. Mam nadzieję, że ta burza nie rozwala domu. Ja pierniczę, ale tutaj drzwi! Co tutaj się dzieje?
No. Burzokalipsa.
No. Ewidentnie. Dobra, odbierzmy sobie jeszcze surowce od tego naszego ziomka, bo on ciągle nam tutaj od czasu do czasu robi surowce.
O kurde.
I to warto akurat odbierać. Co tutaj jeszcze mamy? Olafa, może on też ma jakieś dla nas surowce. Masz surowce? Kukurydzę, ostre papryczkę, pszenicę, śniegojagody. Fajnie. A miałśniak?
Co tam masz, miałśniak? Nic nie robisz? Ta burza jest zbyt potężna. Musimy znaleźć jakieś bezpieczne miejsce pod dachem. Dobra, dobra, miałśniak, jesteś przecież pod dachem. Nie cykosz.
Powiem ci, coś czuję, znając twoje szczęście, to ciebie trafi ten piorun, nie?
Na bank tak będzie. <laughs> Znając moje szczęście, to na bank. Zdecydowanie. No ale dobra, ja idę do skrzynki z jeszcze jedzonkiem, bo tutaj trzeba to jedzonko pozbierać. Proszę bardzo. Pozbierajmy jedzonka. I jak pozbieramy jedzonka, jeśli oczywiście mi się uda pozbierać jedzonka. I to chyba tyle, więc odłóżmy te wszystkie rzeczy.
O!
O, chyba lama się pojawiła.
Tak, biegniemy za nią, czy jest zbyt niebezpiecznie?
Myślę, że moglibyśmy...
O, przestało padać.
O, burza się skończyła. Kapi, mam coś dla ciebie.
No. O kurczę.
Czekaj, nie to, to.
A co to? Leśna siekiera.
O, siekiera!
To jest ta najnowsza? Gdzie ona jest?
Tak, najnowsza.
Czemu ona się różni? A, ona jest... O!
No, ona jest jeszcze lepsza.
O, widzę właśnie. Sztos.
No, więc mamy nową siekierę, będziemy mogli ścinać nowe, lepsze drewno. W każdym razie, co ja tutaj jeszcze chciałam? Chciałam jeszcze marmur, ten wyszlifowany. Brakuje nam chyba jednego do upgrade'u wioski, więc jak się wytworzy, to od razu zupgrade'ujemy naszą wioskę i może będziemy ponownie szli na pustynię, choć tak szczerze nie chcę tego.
Wiesz co? Ja nie wiem, czy tutaj palisady nie zrobić.
Mogę zrobić upgrade wioski. I będziemy mieli kuchenne meble, czyli lodówkę.
Okej. Tylko tyle?
Robię. Nie wiem, pewnie dużo więcej. Mamy 20 nowych receptur, więc ja bym sprawdziła w sumie.
Brązowa deska.
Co tutaj mamy? Mamy na pewno nowy dom i to taki dwupiętrowy.
Elegancka poręcz.
Wow, mamy przestronny dom.
O kurde, będziemy go budować.
<laughs> Ale olbrzymi jest.
215 granitu.
No.
I 72 drewna. Ej, zbudujmy jakiś taki większy dom. Może zajmijmy się teraz po prostu tym, żeby tutaj rozwinąć tą naszą wioskę po prostu. Ja zrobię tutaj ładne ogrodzenie.
Taki... Mówisz taki luźny odcinek z budowania domku?
Tak, tak, to by było chyba spoko, mi się wydaje.
No ja mogę?
No bo mamy tyle rzeczy, które... Mamy tyle rzeczy, które żeśmy po prostu nie odkryli. No, zacząłbym od tego, żeby to po prostu ogrodzić tutaj dookoła, no i pobudować właśnie, zrobić jakieś oświetlenie, jakieś latarnie, jakąś drogę, coś tutaj zbudować, coś takiego właśnie bym myślał bardziej.
No. Ale czekaj, bo chyba nie wszystkie craftingi możemy robić tam w naszym tym, tylko chyba jeszcze tutaj?
To by było chyba spoko.
Tak, odblokować... Nie, to już mieliśmy. To co nam się jeszcze odblokowało? Bo pokazuje się bardzo dużo jakieś amulety, nie amulety, a ja tego nigdzie nie widzę. Podano do stołu? Co?
Nie wiem, jakieś amulety się teoretycznie poodblokowywały, ale ja tutaj nawet nie widzę żadnych receptur w tych stołach i tak dalej. A może w sokowirówce?
Okej.
Nie. Tutaj? Nie. Tutaj? Też nie. Nie rozumiem. Ale na pewno gdzieś się te receptury pododawały, tylko albo ja jestem ślepa.
Tylko gdzie?
No ale dobra, mamy granit 45. Tutaj coś jeszcze jest? 4 granitu, czyli 49 i tutaj jeszcze mamy granit, czyli 72 granitu. Nie mamy absolutnie drewna zwykłego, a do tego chyba domku potrzeba było, co nie?
Do tego dużego?
No.
Do tego dużego tak, potrzebowałaś granitu. Potrzebowałaś dokładnie 215.
Ale granit na zaczęcie.
215, no 28. 28 granitu, żeby zacząć. Jak chcesz ten duży budować od razu?
No. No.
A może parterowiec, co? Na początek. Parterowiec, do parterowca potrzebujesz
Nie, ja bym walnęła duży, ale tutaj. Tu, gdzie teraz stoję.
tutaj w tym miejscu?
No tak, bo jak będzie duży, no to będzie ponad wioskę, tak?
No w sumie tak. No racja, no.
Właśnie będzie fajnie.
Może być tutaj. O, patrz, idzie zły.
Uważaj, bo szkielet. Ale nie może przyjść.
I patrz, i on tu chyba musi No właśnie, musi iść dookoła.
No musi obkrążyć.
No dawaj, cwaniaku, no. Opa.
Dobra, jest git, więc co, zacząć tutaj budowę?
Jeżeli chcesz, tylko poczekaj może, bo ja teraz będę szedł tutaj znowu skręcał z tą palisadą. Raczej nie palisadą.
Ale ja myślę, że się zmieszczę, a nie, nie zmieszczę. O Jezus, ten dom jest olbrzymi. A ja się tutaj nawet nie zmieszczę.
No właśnie o tym mówię. Właśnie o tym mówię.
O, czekaj. Może się tutaj zmieści? O, zmieści się!
Czekaj, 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 czekaj. W którym miejscu? Poczekaj może. Nie dałobyś go rady właśnie tutaj zrobić? Tutaj zaraz przy tym? Tu w tym miejscu gdzieś jakoś?
Jak wyjdziesz mi stamtąd, to będzie lepiej, bo jakby nie widzę, gdzie mogę postawić.
Tak jakbyś go dosunęła tutaj bardziej tak właśnie do tego płotka.
Właśnie dosunąć się nie da.
Ale to zawsze troszeczkę od płotka, nie? Nie musi być od razu przy tym.
Najbliżej, poczekajcie widzowie, ja pokażę wizualnie Kasprowi, jak to wygląda. Dobra, już domek jest na swoim miejscu. O, dobra, jakbyś tylko... O, dobra, jest tak. Tutaj maksymalnie tak możemy zrobić ten domek, no bo niestety inaczej to nie wyjdzie.
Super.
Jeśli chodzi o zaczęcie budowy, to na wszystko potrzebuję drewna, więc ja może udam się teraz do pobliskiego lasku uzbierać troszeczkę drewna właśnie, bo w sumie jakbyś mógł, to nie wycinaj tutaj tych palm, bo one nie odrastają i to brzydko wygląda później.
Dobra.
No tak.
Dobra, niechaj tak będzie.
Ja idę do lasu naścinać troszkę drewna. Mamy dwie siekiery, które możemy tak naprawdę zużyć, bo mamy tą najlepszą nową Tylko że trochę ona jest póki co droga. Ale oczywiście jeśli się zaopatrzymy w jakiś ten supłokorzeń i w ogóle w te inne itemy, no to będzie pół biedy, no bo będziemy mieli wtedy już tych surowców pod dostatkiem, a póki co, no to musimy korzystać z tego, co mamy.
Powiem szczerze, marzyłoby mi się coś takiego, żeby można było zrobić furtki, bramki tutaj jakieś. Niestety tutaj nie ma takiej możliwości i będziemy musieli skakać przez ten płot. No ale cóż.
Z drugiej strony jakby nie jest to dużą przeszkodą skakanie przez płot.
No nie, no przynajmniej złole nie przejdą, nie?
Tak, przynajmniej będziemy mieli spokój od szkieletów, no bo to jest chyba nasze aktualne największe nemezis, które nam tak przeszkadza bardzo, więc no to grunt, żeby tego się chociaż pozbyć. W ogóle tutaj strasznie słabo dropią te drzewa. Te drewna. <laughs>
Drzewło.
Chciałam już parę drewienek, a mam ich niewiele. W sumie nawet nie pokazuje mi ile mam drewna. Najlepiej by było jakiś las tutaj gdzieś napatoczyć, ale tutaj widzę, że ciężko las.
Zasiejmy własny.
No ale właśnie nie da się sadzić drzew, to też jest takie w sumie niefajne w tym, że no drzew to tak średnio da się sadzić, o jeśli w ogóle.
Ja mam nadzieję, że przed kolejnym zmrokiem już będziemy mieli wszystko gotowe.
Ale ja też tak a propos nadziei <laughs> na przyszłość, to mam nadzieję, że twórcy będą rozwijać tę grę, bo tak szczerze jest naprawdę fajna, tylko no brakuje tu jeszcze jakichś takich ciekawszych elementów, bo wiecie, teoretycznie są nawet jakieś fajne bossowie tutaj, tego co słyszałam, ale no ale żeby do nich dojść, no to trochę czasu to trwa oczywiście, to też różnie bywa. No, ale tak jak widzicie, żeby zebrać tutaj drzewo, no to trochę trzeba się nalatać. Dzisiaj będzie taki luźniejszy odcinek, zobaczycie właśnie jak to wygląda od tej strony, gdzie trzeba właśnie pobiegać, poszukać czegoś, powracać się 3 razy w tą i z powrotem. No ogólnie dużo takiego czasu, wiadomo, który my wam wycinamy, bo bez sensu, żebyście to oglądali. Ale jeszcze na pewno mamy dużo do zrobienia w tej grze, jeśli o to chodzi, no bo mamy te jaskinie do pozwiedzania na innych biomach, co tam jeszcze, te różne potwory jeszcze do pozabijania. W końcu...
W jakich biomach ty mówisz? Czyżbyś wiedziała coś więcej o tej grze niż ja?
No nie, no bo masz jeszcze ten pustynny i tam też jest jaskinia. Przecież tam nas lama pokierowała do tej jaskini.
No tak.
No, tam raz, oczywiście to nie było akurat na odcinku, ale raz nas pokierowała lama do jaskini, a jeszcze są na lodowym, też są inne jaskinie niż ten, niż właśnie i na pustyni i tutaj, na takim overworldzie, że tak powiem.
Czyli na Na każdej jednej tej coś nowego.
No, więc tego jest akurat dużo do takiego pozwiedzania sobie, porobienia tutaj i posiedzenia nad tym.
Ja muszę powiedzieć, że ta palisada tak mnie kole w oczy, znaczy ten płot, ale jak ma być bezpiecznie, to przynajmniej żeby było.
Tak, chociaż żeby było, to fajnie. Byleby było. Mam 100 drewna. A, jeszcze granit miałam pozbierać, no tak. A to przecież w sumie jest główna rzecz, którą potrzebuję pozbierać na nasz nowy dom. <laughs> Nie pamiętam, ile tam drewna potrzebujemy.
A ten dom?
O, na całość.
Potrzebujemy 215 granitu, 72 drewna i jeden słupokorzeń.
To drewno już mam, teraz tylko granit w sumie. Bo granitu aż tyle nie mam.
A ja w końcu moją wieżę strażniczą wybuduję.
A tak, bo Kacper sobie wymarzył, nie wiem, czy w sumie to było gdzieś nagrane, ale wymarzył sobie wieżę strażniczą i właśnie zamierza ją budować.
Jeszcze w poprzedniej osadzie.
Tak, dokładnie, jeszcze w poprzedniej osadzie to fakt akurat. Więc no zobaczymy, jak ci to pójdzie. Ja tutaj zbieram granit, dynię, drzewo, różne surowce. Przy okazji jeszcze oczywiście po drodze muszą mnie pajączki atakować, bo one to się nie mogą opanować przed atakowaniem silniejszego od siebie. No ale cóż.
A powiedz mi, ten nasz pierwszy warsztat będziemy burzyć?
Dobra. Możemy w sumie zburzyć. Może tam powstać twoja wieża strażnicza.
Nie, no ja dla niej mam inne miejsce, tak mi się wydaje. Za naszym magazynem, ale nie wiem, czy ona tutaj wejdzie w sumie.
Masz coś z granitu może?
Czy mam coś granitu? Mam marmurowe płyty. Zaraz zobaczę w tym, w naszych skrzynkach, jak to wygląda.
Nie no, w skrzynkach to ja chyba wszystko zebrałam ze skrzynek.
Marmur, marmur, marmur.
No.
Granitowa płyta 25 sztuk jest.
Ale nie, no to...
No to nie, nie mamy.
Dobra, to ja już powoli wracam do domu, mam 100 granitu, więc jeszcze na pewno ponad połowę nam będzie brakowało do tego domu. Zbieram jeszcze po drodze kamienie.
To powiem ci, ja ten warsztat zburzę, bo on wygląda jak taka rudera w sumie.
O, przy tym domu na pewno będzie wyglądał jak rudera. Ale jeszcze zużyję tutaj kilo, tyle ile mogę. Oczywiście pajączki do mnie skikają, bo czemu nie? Dobra, zbierzemy granit tutaj. O, pajączek jeszcze. Mamy to. I zbieramy jeszcze ten granit. No i dobra, ja idę w takim razie do domu zaraz i z wami jeszcze może trochę pobudujemy. Oto są fundamenty domu i wy zaraz zobaczycie efekt końcowy naszej budowy pięknego domku. I uwaga, uwaga, domek jest skończony! Tak jak widzicie, pustych fundamentów powstał nam piękny domek, który możemy zwiedzić. Tutaj zapraszam, jest jeden pokój, drugi pokój i trzeci pokój, a w sumie to garaż nawet. <laughs> Tutaj mamy schody do góry i drzwi tylnie. Plus tutaj mamy na górze jedną sypialnię i drugą sypialnię. No i taki skromny, fajny domek. W sensie fajny to on będzie, jak będzie urządzony w środku, ale tym na pewno zajmie się Kapi albo ja zresztą w międzyczasie. Ale jeśli chodzi o takie budowanie od ręki i że będziemy stawiać własne budowle, to zapewne będziemy robić na jakichś live'ach albo coś w tym stylu. Tutaj widzicie, że Kapi zrobił sobie jeszcze wieżę wartowniczą, a tak, dokładnie, a zobaczmy, co jeszcze mamy tutaj w upgrade'zie naszej wioski, co musimy zrobić.
Marzenia się spełniają.
Musimy odrobiny bursztynu, elastodrewno i obsydian, mroczny kamień, który można znaleźć w jaskiniach lawy, czyli pewnie w jaskiniach na pustyni, Kapi.
Też mi się tak wydaje, no będzie ciekawe na pewno przedsięwzięcie, a ja muszę teraz się wybrać po drewno, bo mi troszeczkę brakło na zakończenie.
Dobra, ale chodź tutaj.
Właśnie nie wiem jakie. Co tam?
Chodź tutaj, już skończyć, bo jest dużo czasu.
Już. Dobra, jeden ten rozwalę i już idę.
Dobra, więc my sobie poczekamy. Jeszcze może w sumie odbierzmy od mięśniaka jakieś rzeczy. Mięśniak, masz jakieś drewno? Znaczy miałśniak, sorry, sorry. A, on ma jakieś schematy w ogóle.
Przygody Johna.
On nam ciągle daje jakieś schematy, a nasz ten ma różne roślinki. Olaf. Proszę bardzo, odkładamy roślinki.
Teraz jeszcze tylko pytanie, czy będziemy ze sobą razem mieszkać wszyscy tutaj w jednym domu, a resztę przeznaczymy właśnie na jakieś właśnie warsztaty, inne takie hale i tak dalej, czy każdemu budujemy domek? Takie pytanie moje.
Myślę, że zrobimy im takie jakieś osobne domki, żeby nasz to był jednak nasz. Takiej pary bym powiedziała. Dobra, chodź tutaj.
Okej.
Obok mnie już i się nie ruszaj, proszę cię. No i już będziemy kończyć, więc ja dziękuję wam, że byliście, dziękuję, że oglądaliście. Mam nadzieję, że zostawiliście dużo łapeczek w górę i komentarzy pod tym odcinkiem. No i cóż, do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!
Pa, pa.